Windows Live Movie Maker jest prostym programem do edycji wideo dostępnym w systemach operacyjnych z rodziny Windows. Nie pozwala on na wykonywanie bardzo precyzyjnej i skomplikowanej edycji wideo, ale do prostych zadań jest idealny, ponieważ został zaprojektowany w taki sposób, aby jego obsługa była prosta i intuicyjna. Główny panel programu, który zobaczymy po włączeniu, zbudowany jest w następujący sposób. Przede wszystkim główne okno znajdujące się w centrum i nieco po prawej stronie służy do umieszczania po kolei materiałów wideo, z których będzie zbudowany nasz film. Dodatkowo nieco po lewej stronie mamy na razie jeszcze niewypełnione treścią okno podglądu, w którym będziemy mogli na żywo zobaczyć wszystko to, co zmontujemy tutaj po prawej stronie. Zaś w menu w górnej części znajdziemy różnego rodzaju funkcje typu dodawanie plików, dodawanie animacji, dodatkowych efektów wizualnych, a także edycję. Spróbujmy zatem stworzyć nasz pierwszy film. Klikamy, aby dodać pliki. Wybieramy folder, w którym trzymamy nasze materiały. W moim wypadku są to dwa ujęcia. Na jednym jest młoda kobieta tańcząca w rytm muzyki. Na drugim jest zbliżenie na gramofon. Zaznaczam oba ujęcia i dodaję do projektu. Jak widzimy, ujęcia znalazły się w projekcie. Możemy zobaczyć, jak ten film wygląda teraz. Myślę, że tyle wystarczy. Na pewno zauważyliście, że tego typu film nie może obyć się bez podkładu muzycznego. Zatem korzystając z funkcji, dodajemy muzykę. Podobnie jak w wypadku dodawania materiału wideo, również wybieramy odpowiedni folder, w którym mamy nasze pliki muzyczne. Wybieramy później plik, który chcemy użyć jako tło muzyczne i klikamy Otwórz. Muzyka została dodana do całego filmu oraz odpowiednio przycięta, aby trwała dokładnie tyle, ile trwa sam film, czyli 20 sekund. Zobaczmy, jak to wygląda teraz. Już lepiej. Jednak możecie również zwrócić uwagę na to, że nasz film jest troszkę nielogiczny. Na początku widzimy tańczącą osobę, ale nie wiemy, dlaczego tańczy i skąd jest ta muzyka. Możemy coś na to poradzić. Program do edycji wideo pozwala nie tylko umieszczać obok siebie różne ujęcia i pliki graficzne albo muzyczne, ale również decydować o ich długości oraz kolejności. Do tego służą funkcje edycji.
Tym razem zastosujemy bardzo prostą edycję. Zamienimy miejscami ujęcia. W ten sposób najpierw zobaczymy gramofon, a później efektem tego będzie tańcząca kobieta. Nie wiem, czy wy również odnieśliście takie wrażenie, ale ujęcie z gramofonem jest troszkę długie. Musimy czekać prawie do połowy filmu, aby móc zobaczyć właściwe ujęcie. Co możemy z tym zrobić? Możemy użyć funkcji podziel. Powiedzmy, że na ujęcie gramofonu wystarczą nam 3 sekundy. O, mniej więcej tyle. Tutaj ta czarna linia oznacza miejsce, w którym właśnie edytujemy film. Używam funkcji podziel. Zwróćcie uwagę, że nasz jeden plik został w tym miejscu podzielony i dzięki temu plik drugi, drugie ujęcie z osobą tańczącą możemy właśnie wstawić w to miejsce. Zobaczmy, jak to wygląda teraz. Chyba dużo lepiej. Jednak sprawne oko zauważy, że nasz plik muzyczny zaczyna się w niewłaściwym momencie. To znaczy muzyka jest słyszana, zanim jeszcze ręka aktora położy igłę na gramofonie. Można przesuwać myszką plik muzyki, skracając go z lewej i z prawej strony, aby spróbować lepiej dostosować ten efekt. Spróbujmy teraz. Jeszcze nie jest idealnie. Może teraz. Już prawie. Możemy użyć suwaka powiększania, aby bardziej precyzyjnie móc dobierać parametry. Spróbujmy ostatni raz. Prawie idealnie, jednak dla celów tego ćwiczenia możemy uznać, że wszystko się udało. Teraz możemy również zapisać nasz film na dysku twardym, klikając Zapisz lub na przykład wysłać go bezpośrednio do serwisów typu YouTube, Facebook, Skype Drive.